No i juniorzy, Pludra w niebieskim na drugim i Liszka na trzecim polu startowym w białym kasku. Czwarty wyścig dnia. Jedziemy i co się tu będzie działo? Bewley nieźle, Kołodziej chyba jeszcze szybszy. Czy Kołodziej teraz po zewnętrznej dostanie skrzydeł, dostanie lotu ptaka? Tak jest! Janusz Kołodziej minął Bewleya bez problemów i teraz już na pierwszej pozycji, ale za Coadym dwójka zawodników Sparty Wrocław, Bewley i Liszka. To ważne z punktu widzenia arytmetyki tego spotkania, bo junior Sparty przed juniorem Unii Leszno, czyli Liszka przed Pludrą. Bewley już traci do Kołodzieja. No teraz go podniosło, jak to brzydko wyglądało. Daniel Bewley staranował Janusza Kołodzieja. No i teraz trzymamy kciuki, żeby Januszowi się nic nie stało. Wyjście z pierwszego łuku podniosło Brytyjczyka. Na pewno będzie wykluczony Daniel Bewley, bo tam wjechał pewnie w jakąś dziurkę, ale najważniejsze jest teraz zdrowie tego oto człowieka, którego obserwujemy, czyli Janusza Kołodzieja, który chwyta się za lewe ramię.
Obrazki, których nie chcemy oglądać na torach żużlowych, bo są zawsze najgorsze. Najważniejsze teraz, żeby Janusz był cały, podjeżdża Daniel Bewley, oczywiście przeprasza, nie było tu żadnej złośliwości ze strony Brytyjczyka. Też najgorzej właśnie, jak zawodnik prowadzi, nie spodziewa się absolutnie takiego centralnego trafienia, trafienia w śródokręcie. O, widzimy tutaj. No, no gdyby ta noga może była na haku, może by ten motocykl no, opanował jeszcze. No, troszeczkę więcej skupienia jednak trzeba mieć. Mimo że tor wydaje się naprawdę bardzo łatwy, prosty, ale widzimy, co potrafi zrobić ten motocykl, który ma naprawdę bardzo, bardzo dużą moc. Przecież to są motocykle, których waga nie może, nie może być mniejsza niż siedemdziesiąt siedem kilo, a tam niejednokrotnie jest no, prawie koń na kilogram. Także no, są to naprawdę potwory. Widzimy, co tu się wydarzyło. No dobrze też, że, że trafił może, może w koło z przodu i tak podciął. Też Janek doleciał tutaj właśnie do tego momentu, gdzie już nie ma bandy pneumatycznej, jest banda absorpcyjna, która no też jest bardzo